Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a. I dzisiaj będę sobie tak po prostu grał, ponieważ nie mam pomysłu na odcinek, dlatego dawajcie jakieś pomysły na odcinek, jakieś challenge, nie wiem, ale żeby nie były one zbyt trudne, żeby możliwe, żeby były stestowane, no i żeby no po prostu no żeby było jakoś je można zrywalizować, żeby wygrać z tym challenge'em grę. Dlatego ja, widzowie, zaczynam i możecie zostawić łapkę w górę, chociaż nie zmuszam, ale możecie. A ja sobie szybko sprawdzę sklep. Bambiczki z nie wiadomo jakiego sezonu, bo dziwnie wyglądają. Nic za bardzo fajnego nie ma. Jakieś... Co tak szybko w Fortnite się rundy zaczynają, kurde. Tak dużo zaczęło grać ludzi w Fortnite, czy kurde tyle botów dają? Zresztą zobaczę, tyle ile będzie strzelało i chodziło, to tyle nie boty. Dobra, tutaj tańczy. Tutaj tańczy. Tutaj się lekko rusza. Ten udaje, że jest botem. Tutaj strzela, to nie jest bot. Ten chodzi, to też nie jest bot. Ten bije, to też nie jest bot. Ten też nie jest botem raczej. Ej, właśnie, snajpa. Kurde, nie trafiłem. A z pompy? A, tak na daleko to ono nie bije zbytnio. O, tutaj ktoś się umie nawet... A, Bambik. No to super budowla. Super budowla. Ej, nie mogę... Nie mogłem odkucnąć. Ja sobie zaznaczam, bo można się zawsze pomylić, gdzie się leci. Bo ja lubię na tą miejscówkę lecieć, bo tam zwykle wygrywam. Jak jest 1000 metrów, to ja zawsze wylatuję. Dobra, uwaga. Zresztą już można teraz, bo nie będzie akurat 1000 metrów, tylko będzie 1000 coś. Mogę nawet tam nie dolecieć, ale to trudno. Jak mnie nie słyszycie, to za chwilę ściszę, bo podgłośniłem. Dlatego za chwilę ściszę. Tylko gorzej, jak będzie jakaś bitwa, to nie ściszę. Dobra, szybko. Tak, tak. Tak, zabieram potki. Ktoś tutaj idealnie leci tam, gdzie ja. To. Legendarny rakietnik! W ogóle widzowie, co jest?
Dobra, łatwo. Pierwszy zlikwidowany. Leczonko. Zresztą sobie użyję tego. Dobra. Dobra, tak. Z tłumikiem to sobie zabiorę. I tak, tak. Tutaj jest pistolet maszynowy, tylko że rzadki. Dobre widzowie zaczęcie. Od razu na początku kill i od razu legendarny rakietnik, którego sobie raczej zostawię. A zresztą sobie wolę tego SMG-ka wziąć. Dobra, skrzyneczka następna, nic nie ma. A tutaj automat do sprzedaży. Ej, tym... Aha, ale ja nie będę za bardzo marnować złota, tylko sobie kupię sobie naboje. O, akurat 301 i mam dość dużo naboi. Tak dużo niewydanego złota, a tyle naboi, że starczy mi na całą grę. Możliwe. O, pierwsza łuska. O, i naboje do strzelby dodatkowe, chociaż że mam na pewno aż do końca gry. Tyle dokupiłem. O, jeszcze tutaj mi wypada. Żelazo, metal. Jak to tam się nazywa? Kurde, czemu ja mam takie lagi? Ej, no właśnie, czemu ja mam mniej niż 100 FPS? Czemu znowu to się robi? Znowu muszę na najniższą grafikę zrobić, żeby było tak brzydko widać. O dobra, 100 FPS-ów, no tak się waha, jak ruszam ekranem ostro, no to jest poniżej 100. Ej, ale nie jest aż tak źle. Wydawało mi się, że jest słabiej, a to 130. To jak na mój komputer to nie tak słabo. Ale widzowie, w ogóle jakieś szczęście. Złoty granatnik od razu na początku gry. Jakim cudem w ogóle? Dobra, sobie zbiorę trochę kamienia. Szybko tu. Jeszcze tutaj. <gasps> Ile drewna? 72. Tutaj dewastator.
Tak sobie biorę. <gasps> Jeszcze rzadka. To ja tam chciałem kupować za 300, a tutaj mam rzadką za darmo. Co jest? Ej, słyszę gracza. Nie no! Naprawdę! Szybko, żeby mi Jelki nie zatańczył. No ale no co za gościu, no ja Zepsuł mi definitywnie odcinek. Jak mam teraz go, widzowie, niby nazwać? No ja... Ech, sorry za rage'a, no ale nie mogę, no nie mogę, no. Poczekajcie. O, no tak! Czego ja się spodziewałem? Czego ja się spodziewałem? Z 57 minut. To wiadomo, czemu takie spocone ludzie, no. Bez sensu. Wiadomo, czemu tyle graczy gra tak nagle w Fortnite. No kurde, musi być Kaszkub. Nie, może nie Kaszkub. Jeszcze mój aim, nie no. Nie, no bez sensu. No nie, nie ma szans, że ja... No i jeszcze spadłem. Nie ma szans, że ja dzisiaj wygram gierkę. Nie ma takich szans. Dzisiaj same spoceńcy grają, bo przecież za 50 ileś minut, kurde, musi być jakiś miksy, coś tam, coś tam, kurde. Ale że musi tak być. Ja chcę nagrać odcinek raz na jakieś 2 dni, a tu nagle nie można. No i bez sensu. 1000 metrów wylatuje. Dobra, i teraz szybko lecę na tą miejscówkę. Ale że naprawdę, czemu takie spoceńcy teraz w Fortnite grają? Nie można sobie nawet wbić jednego levela. Jednego, widzowie. Jak teraz chociaż nie dobiję do 10. miejsca, to ja nie wiem. To ja mam emotional damage.
O, tak, snajpa. Dobra, tak. Aha, to do tego, do snajpy, a tutaj rzadka snajpa. To sobie kupię. Nie, nie chcę tego. Tak. Dobra, nie, nie chcę tego, ja chcę to. O. Teraz to mi powinno na 100% starczyć z tym i teraz się uleczę. Dobra, tak, zdobywam to. To sobie biorę tym razem. Tutaj kasa sklepowa. Tutaj tak. Bum. I znowu idę tu i znowu jakiś gracz mnie śledzi. O ty chamie jeden, o ty chamie. Jeszcze ja, mój aim ze snajpy. To jeszcze pomyśleć... O, dobra, jest. To myślę, pomyśleć, że to możliwe, że to nawet był bot. Dobra, tak. No, chłop spamer. Dobrze ci tak. Ci to zatańczy greedy. Dobra, chłop opuścił. To można sobie przestać tańczyć dla chłopa, co myślał, że mnie zabije z SMG-ka. No naprawdę.
Ostrzemna. No akurat amunicja musiała tutaj wpaść. O, i duża mikstura osłony. Piję sobie. Ja ostrzemna strzelba ta. Ostrzemna strzelba. Ostrzemna strzelba to jest niby. <laughs> Dobra. Ej, co jest? Czemu to lata w powietrzu? XD. Ha, bo ja myślałem, że tutaj te schody są. A ja się pomyliłem. Dobra, tak. Dobra, tak. Skaczę po grzybku. Nie mam klucza, no tak. Po co ja tutaj szłem, jak ja nie mam klucza? A jak mam go niby zdobyć? Ej, ona wydaje jakieś odgłosy. Ej, co jest? Poczekajcie, widzowie, bo coś mi się zrobiło. Nie wiem, co to było. A, to... Dobra, sorry, widzowie, bo coś mi się zrobiło na komputerze. Dobra, perk. Nadwyręż o snajperka dodać nabój. Trzy wędki? Co jest? A można łowić ryby zbierakiem? Szkoda. By było o wiele szybciej. Czy ja słyszę gdzieś klucz? Nie. Wiem. Ej, z tego drzewa przecież leci dużo drewna. Ej, tutaj jakieś budowle. To może ja słyszałem graczy. Ale się przestraszyłem, a to zadanie pisało, że zrobiłem. Teraz chyba wyspa? Nie, to nie wyspa jeszcze. Jeszcze trochę trzeba poczekać. Tutaj strzelba. Tu, o lepszej. Sobie trochę pozdobywam. Wszystkiego.
No i muszę trochę zmarnować, a zresztą to zbuduję i chyba się powinno zniszczyć. Wcale, że nie. Dobra, naprawdę. No nie, no. Dobra jest. Teraz jak tylko odzyskać te drewno. A zresztą mogłem ten posąg zniszczyć, no bez sensu. Dobra, zobaczę tu. Test rzadkości, zwykłą lub niepospolitą. Nie. Nie biorę. Ej, ej, ej. Możliwe, że ktoś tam jeszcze jest. Ej, nie! Ktoś zostawił gdzieś kartę. Nie, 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 to nie ja. Dobra, zabity. Gdzie jest teraz boss? Dobra, tutaj darmowe naboje, dzięki. Ej! Trochę mi zjechał. Dobra, gdzie jest? Jeszcze z tą kartą. Ej, halo. Dobra, let's go. Chujowy pistolet maszynowy legendarny. Dobra, idę po save. Tylko jak teraz do niego zejść? Ej, nie, bo oni chyba widzą, gdzie jest karta. Teraz trzeba tylko tamtą maszynkę rozwalić. Dobra, to szybko rozwalam. Dobra, nie widzi mnie. Dobra, tak.
Teraz tak. I rozwalony. Dobra, idę. Idę, idę, idę. Dobra, let's go. Dobra, ammo. Rzadka skrzynia. To wyrzucam. Amunicja, rzadka skrzynia. Granatnik. Skrzynia. Rzadki pojemnik. I tak. I ostatnie. Ej, tutaj ktoś jest, słyszę. Na motorze. Kurde, nie mam snajpy, to trochę słabo, bo na niej mam dużo perków. A ja muszę się uleczyć. Trochę. O dobra, mam dwa. Dobra, to szybko się trzeba uleczyć na maksa. I granatnik sobie biorę, bo moim zdaniem granatnik to umie szybko zabić nawet. Tylko że tego SMG-ka chyba na coś zamienię. Na snajpę najwyraźniej. O, tutaj amunicja. I chyba biorę snajpę. Ej! No ja naprawdę. Dobra, snajpa. Kurde, nie chcę wychylić. To idę na ciebie. Dobra, dostała 100. No i dobra, zlikwidowana. Zabieranie. Ej, i chyba to jest dobry ekwipunek. A co ja w ogóle za to miałem? O to. Ale zresztą... Granatnik to szybko mogę rozwalać boksy. Sam nie wiem. To mogę szybko rozwalać z bliska bardziej.
Sam nie wiem, tym mogę nie zawsze trafić, a tym mogę szybko rozwalić. Dobra, te biorę. O nie, wyspa. Jak wyspa, to ja uciekam jak najdalej. Dobra, perki. Też rzadkości. Dobra, trudno, zmarnuję perka. O, pierwsza łuska. Dobra, tak. Ha, ja myślałem, że to gracz gdzieś tutaj jest. Ale raczej nie było, a to był motor. Dobra, lecę. Dobra, tak. Siup. Ej, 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 zakopana skrzynka. Zwykła. Złoto. A wiecie, że ja raz otworzyłem 20 łupów w jednym meczu i pisało, że to no po prostu, że nauk od otwierania skrzyń i to było takie mocne. 20 skrzyń, otwieranie w jednym meczu. Otwieranie w jednym meczu 20 skrzyń pisze, że to nałogowe otwieranie skrzyń, tak pisze, widzowie. Dajcie znać, jak wy kiedyś tak mieliście. Skrzynia otwarta. Ale po co mi skrzynia, widzowie? Co mi skrzynia da? Jak ja i tak już mam wystarczająco dobre itemy. Sobie wypiję, to będę miał sprinta. O. Sprint. O i nowy poziom, wreszcie. Ile można było czekać? Tutaj ktoś był. Nie zabrał skrzyneczki. I nie zamykał drzwi. To czyli, że już z tego domku wyszedł, jak tutaj były otwarte. Amunicji nawet nie zabrał. Jakiś bambik. Możliwe. Tutaj. I nawet nie zabrał sejfu. No co za gościu. Otworzył tą skrzynkę, ale sejfu już nie chciał. I jest 131 zł. A tutaj skrzynkę otworzył i nawet nie wiedział, że tutaj sejf. No bambik na 100%. Ej, właśnie, strefa, strefa. Szybkie uciekanie.
Ktoś się nie ukrywa w krzaczku? Nie. Dobra, jestem w strefie. To szybko sobie wszystko sprawdzę. Ej, 10 osób. A zwykle na siole się kończy strefa. No u mnie tak przynajmniej jest. Jak ktoś tam się budował? Jakie tutaj w ogóle itemy? Nie, słaby. Nie dziwię się, że nikt nie wziął ich. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Dostał 30. Spocony gościu! Nie no, spoceńce, no. Spoceńce. Bez sensu. Spoceńce, no. Spoceńce, no. Nie mogę, widzowie, no. Nie mogę po prostu. No cały czas spoceńce grają. No bo oczywiście, kiedy ja chcę nagrywać odcinki, to zawsze coś. Nie, no widzowie, jeszcze ktoś mi stoi pod oknem. No nie wiem, idę za chwilę go wygonię, no ale no. No nawet teraz, ale zresztą do widzenia, widzowie, nie wiem, kto to jest, za chwilę go idę wygonić, bo kurde jakiś gościu trzeszczał mi pod oknem. No to nara.